Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że dziewiętnasty Ogólnopolski Zjazd Socjologiczny odbędzie się na Uniwersytecie w Białymstoku. To potwierdza, że nasz uniwersytet jest miejscem do ogólnopolskich debat naukowych. Na naszym uniwersytecie odbyło się, odbyło się bardzo wiele ważnych wydarzeń naukowych. Nie sposób je wszystkie wymienić. Skupię się na tych najistotniejszych. W poprzednim roku, również we wrześniu, współorganizowaliśmy dwudziesty pierwszy Powszechny Zjazd Historyków Polskich we współpracy z Polskim Towarzystwem Historycznym. Wczoraj miałem okazję otwierać również dwa bardzo ważne wydarzenia. Dziesiąte Forum Matematyków, współorganizowane przez Uniwersytet w Białymstoku oraz Polskie Towarzystwo Matematyczne. Wczoraj również miałem przyjemność otwierać trzydziestą ósmą letnią szkołę młodych pedagogów i pedagożek. Państwa, to potwierdza naprawdę, że na uniwersytecie bardzo wiele się dzieje. Jest to możliwe dzięki współpracy. Jeśli chodzi o ogólnopolski, dziewiętnasty Ogólnopolski Zjazd Socjologiczny, to jest to wydarzenie, które współorganizuje, współorganizujemy z Polskim Towarzystwem Socjologicznym, ale w tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim podmiotom zaangażowanym, bez których organizacja tego zjazdu nie byłaby możliwa. Bardzo dziękuję panu wojewodzie Jackowi Brzozowskiemu. Bardzo dziękuję panu marszałkowi województwa podlaskiego, panu Łukaszowi Prokormowi. Bardzo dziękuję panu prezydentowi Tadeuszowi Truskolaskiemu, który dzisiaj jest reprezentowany przez pana prezydenta Rudzińskiego. To dzięki współpracy możemy gościć około osiemset osób na tym wydarzeniu. Jestem przekonany, że to będzie wspaniałe przedsięwzięcie, które jednocześnie odpowiada na potrzeby społeczne. Dlatego, że w trakcie zjazdu prelegenci, naukowcy będą odpowiadać, jak społeczeństwo, jako społeczeństwo radzimy sobie z kryzysami, z wyzwaniami globalnymi. Nie sposób zapomnieć, drodzy Państwo, o kowid zie, nie sposób nie dostrzec problemu migracji czy ekspansji nowych technologii. Mam tutaj na myśli przede wszystkim sztuczną inteligencję. I jako społeczeństwo powinniśmy sobie odpowiedzieć i liczę na wsparcie właśnie że uzyskamy te wsparcie, odpowiedzi na to pytanie, w jaki, w jaki sposób jako społeczeństwo powinniśmy się przygotować do kolejnych wyzwań tego rodzaju. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu rektorowi za, za ten wstęp. Tak jak pan rektor wspomniał, jest to dziewiętnasty Ogólnopolski Zjazd Socjologiczny. Tradycja zjazdów sięga tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Nazwa jest właściwie, powiedziałabym, symboliczna, dlatego że te wydarzenia mają zawsze charakter też międzynarodowy. Jako organizatorzy uzyskaliśmy wsparcie i patronat Europejskiego Towarzystwa Socjologicznego. Będziemy gościć przedstawicieli Międzynarodowego Towarzystwa Socjologicznego i bardzo ważnych, uznanych w świecie międzynarodowym socjologów i socjolożki. Tak jak pan rektor wspomniał, hasłem tegorocznego zjazdu są ryzyka, ryzyka oswojone znakiem zapytania, wyzwania dla współczesności. Jest to nie tylko nasz polski akcent, ale ogólnoświatowy, jeśli chodzi o debatę o tym, co współcześnie dzieje się na świecie. Socjologia jest tą nauką, która ma skłonność, właściwie tendencję do refleksji nad współczesnymi wydarzeniami i analizowania ich przyczyn oraz potencjalnych konsekwencji dla globalnego społeczeństwa. Dziękuję również za udzielone wsparcie i patronat ze strony ministra nauki i szkolnictwa wyższego, jak również pana wojewody, pana Jacka Brzozowskiego, prezydenta miasta, marszałka, którzy nie tylko obdarzyli nas swoim patronatem honorowym, ale również wsparli nas w organizacji tego olbrzymiego wydarzenia. Dziękuję.
Powinniśmy się już przyzwyczaić do tego, że największe ogólnopolskie wydarzenia o charakterze naukowym odbywają się na Uniwersytecie w Białymstoku. To jest bardzo ważna placówka naukowo-badawcza z wielkimi aspiracjami, wielkim intelektualnym potencjałem, czego odzwierciedleniem jest zaufanie największych towarzystw naukowych, które decydują się, aby tak szczególne wydarzenia jak zjazd, ogólnopolski zjazd socjologów po raz pierwszy odbył się w Białymstoku, w stolicy województwa podlaskiego. To, o czym mówię, znajduje swoje potwierdzenie i odzwierciedlenie w wydarzeniach, które miały już miejsce i które będą miały miejsce w przyszłości. Przypomnę to, o czym mówił pan rektor. W ubiegłym roku wielkie wydarzenie, powszechny zjazd historyków polskich z korzeniami sięgającymi przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W zasadzie po raz pierwszy odbywa się w tej części naszego kraju. Teraz kolejne wydarzenie, Ogólnopolski Zjazd Socjologów, także z tradycjami sięgającymi dwudziestolecia międzywojennego, odbywa się w stolicy naszego regionu, w Białymstoku, na Uniwersytecie w Białymstoku. To jest właśnie potwierdzenie tego, o czym przed chwilą powiedziałem, to znaczy zaufania w stosunku do badaczy, zaufania w stosunku do środowiska naukowego i zaufania do całej naszej akademickiej wspólnoty. Białystok jest miastem szczególnym, podkreślać to warto przy każdej możliwej okazji, ponieważ tworzymy tą zjednoczoną wspólnotę akademicką, sojusz rektorów trzech największych uczelni w regionie, dbających o to, aby to środowisko naukowe wspólnie działając rozwijało się, ale także dbając o nasze miasto, Białystok, i dbając o nasz region. Im większa ilość studentów rozpocznie naukę w naszym uniwersytecie czy w naszych uniwersytetach, będzie to z korzyścią dla naszego miasta i dla naszego regionu. I jest to coś, co jest pewnym ewenementem na skalę ogólnopolską, co trzeba podkreślać i absolutnie wspierać. Bardzo się cieszę, że Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego wspiera wszystkie inicjatywy, które są ważne dla naszego miasta, dla naszego regionu i dla naszych placówek akademickich. Cieszę się, że i w ubiegłym roku minister nauki wsparł Powszechny Zjazd Historyków. Tak samo jest w odniesieniu do zjazdu socjologów. To są bardzo duże pieniądze i one pomagają organizować te wydarzenia na najwyższym europejskim, światowym poziomie. Bardzo cieszę się, że jako wojewoda podlaski, ale także człowiek związany z tym uniwersytetem od dziewięćdziesiątego siódmego roku mogę wspierać te wydarzenia, bo po prostu jestem absolutnie przekonany, że one są potrzebne nie tylko dla nas, akademików, ale one są potrzebne dla naszego miasta i dla naszego regionu. Mówiąc o socjologii, dzisiaj zacząłem sobie to przypominać i wydaje mi się, że nie pomylę dat. Socjologia w Białymstoku powstaje w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Od dziewięćdziesiątego ósmego rusza nabór studentów na pierwszy rok. To jest o tyle ważne także z mojego punktu widzenia, że w dziewięćdziesiątym siódmym roku powstaje Uniwersytet w Białymstoku. Za chwilę będziemy świętowali jubileusz. No i w dziewięćdziesiątym siódmym roku ja jako student rozpoczynam przygodę, która z uniwersytetem trwa do dzisiaj. Więc od dziewięćdziesiątego siódmego roku socjologia na stałe wpisała się w ramy naszej alma mater. Świetnie się rozwija. To są kolejne roczniki socjologów, którzy świetnie odnajdują się na, na rynku pracy, są dobrze wykształceni i przede wszystkim wspierają i nasz uniwersytet, i nasze miasto, i nasz region. Bardzo dziękuję.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, ja chciałabym w imieniu marszałka i całego samorządu województwa podlaskiego wyrazić radość z faktu, iż tak ważne i prestiżowe wydarzenie odbędzie się w stolicy naszego regionu. Nasz region to miejsce spotkania wielu kultur, tradycji, ale też i nowoczesności, dlatego jest to moim zdaniem idealne miejsce do wymiany myśli na temat wyzwań współczesnego świata.
Bardzo się cieszymy, że będziemy mogli w naszym regionie, w naszym, w naszym Białymstoku gościć tak zacnych badaczy, specjalistów i wspierać ich refleksje na tematy związane właśnie z wyzwaniami współczesnego świata. Już dziś życzę wszystkim owocnych obrad i wspaniałych wrażeń wywiezionych z województwa podlaskiego. Dziękuję.
Szanowni Państwo, cieszę się niezmiernie, że dziewiętnasty Ogólnopolski Zjazd Socjologiczny odbywać się będzie w naszym mieście. Z jednej strony to pokazuje, jak ważne miejsce zajmuje nie tylko w mieście, regionie, ale i w Polsce Uniwersytet w Białymstoku, że właśnie Wydziałowi Socjologii powierzono organizację tego wydarzenia. To docenienie tej ciężkiej pracy, którą realizuje pan rektor, przedstawiciele poszczególnych wydziałów, że Uniwersytet w Białymstoku cały czas idzie do góry, jeśli chodzi o wszystkie możliwe wskaźniki i że jest miejscem, które propaguje naukę nie tylko w mieście, regionie, ale tak jak powiedziałem przed chwilą, w kraju. To też niezwykle ważne wydarzenie z punktu widzenia miasta, bo gdy do Białegostoku przyjeżdża osiemset dziewięćset osób na tego typu zjazd, to dzięki organizatorom, dzięki pani profesor, jestem przekonany, że nie tylko zostaną doskonale ugoszczeni tutaj w murach uczelni, ale też będą mieli okazję zobaczyć różne miejsca w Białymstoku, chociażby placówki kulturalne i dzięki temu będą sami z siebie promowali nasze miasto w Polsce. Kilka dni temu z częścią z Państwa mieliśmy okazję spotkać się przy okazji konferencji prasowej promującej działania związane z akcją Studiów w Białymstoku, autobus, stoisko targowe. Ale ja zawsze mówię, że tych elementów, które składają się na to, że dana młoda osoba decyduje się podjąć naukę na danej uczelni, w danym miejscu, jest o wiele, wiele więcej. Oczywiście zawsze jednym z kluczowych jest poziom nauki, ale też i sama atmosfera, więc ten miks, który mam nadzieję, że powstanie dzięki obecności tylu zacnych gości w Białymstoku, miks nau- naukowy, ale też i kulturowy, i też związany z miejscem, otoczeniem, spowoduje, że jeszcze więcej studentów trafi do Uniwersytetu w Białymstoku, na czym myślę, że nam wszystkim na czele z władzami miasta i województwa bardzo zależy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście moi przedmówcy powiedzieli bardzo dużo najważniejszych rzeczy na temat zjazdu, ale pozwolę sobie jeszcze kilka kwestii uzupełnić albo dodać. Nawiązując do, do słów pana prezydenta Rudnickiego, oczywiście zjazd socjologiczny jest przede wszystkim wydarzeniem bardzo prestiżowym z punktu widzenia naukowego dla akademików, natomiast myślimy o tym wydarzeniu zdecydowanie szerzej. To znaczy, po pierwsze chcielibyśmy, żeby to była pewnego rodzaju wizytówka i zachęta do poznania zarówno specyfiki społecznej, kulturowej Białegostoku, jak i całego regionu. Dlatego dla naszych gości, którzy przyjeżdżają, przygotowaliśmy nie tylko wydarzenia ściśle naukowe, grupy tematyczne, sesje plenarne, ale również szereg wydarzeń towarzyszących, które Tak się składa i było to przemyślane bardzo z naszej strony, nawiązują bardzo mocno właśnie do specyfiki regionalnej, tak więc będziemy mieli między innymi koncerty wykonawców lokalnych, będzie to recital Martyny Zaniewskiej, będzie koncert zespołu Czeremszyna, będzie monodram Mały Doktor Wrócił, związany też bardzo mocno z regionem. Będzie pokaz filmu Szeptuchy i dyskusja wokół tego filmu dotycząca trochę tego, czy nasz region nie jest przypadkiem trochę egzotyzowany i co z tego wynika. To są wydarzenia, które, które będą kierowane do gości zjazdu, ale również chciałbym podkreślić, że chcemy, żeby też białostoczanie w jakiś sposób poczuli tą atmosferę zjazdową i w związku z tym dwie informacje. Po pierwsze, jutro przed południem otworzymy wystawę plenerową w centrum miasta, w okolicach między katedrą a, a, a Galerią Stędzińskich. Będzie to taka wystawa, która opowie trochę o historii zjazdów, opowie trochę o białostockiej socjologii i jej tradycjach, ale też, i z tego jestem bardzo dumny, część przestrzeni na tablicach, które tam będą, oddaliśmy naszym studentkom i studentom po to, żeby no właśnie to młode pokolenie tworzących się właśnie socjologów i socjolożek opowiedziało o tym, co dla nich oznacza socjologia i co dla nich oznacza studiowanie socjologii w Białymstoku. Tak więc ta wystawa od jutra przez najbliższe dwa tygodnie będzie dostępna. Poza tym też wszystkich białostoczan zachęcamy do tego, żeby śledzili streamingi z plenarnych obrad zjazdu socjologicznego, które będą dostępne na YouTubie Uniwersytetu w Białymstoku. Zaczynamy już szesnastego września, czyli w następny wtorek, to jest dzień inauguracji i między innymi chciałbym już z góry zaprosić na taką debatę właśnie dotyczącą tego, jaka jest rola współczesnej socjologii, w jaki sposób my jako socjologowie i socjolożki możemy pomóc zmagać się z różnymi wyzwaniami i kryzysami. Ta debata i również inne wydarzenia będą dostępne zarówno na żywo, jak i potem z odtworzenia, tak więc zachęcamy również mieszkańców do tego, żeby z ciekawością obserwowali, co się dzieje podczas zjazdu. Dziękuję bardzo.